Elo mordy, jestem Kubex i witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft na Survivalu. Yeah, to już trzeci odcinek, nie? Dawno go nie było. W ogóle odcinków w ogóle dawno nie było. Ale nieważne. Tu nam się coś przepala. Ło, ile żelaza. Zegar? Aha, bo ja byłem w tym. Znalazłem ten portal taki, nie wiem, czy tam był zegar, nie pamiętam już dokładnie, ale chyba tam był i tutaj skończyłem odcinek, bo grałem sobie minigry. Więc no, dobra. To my sobie poczekamy trochę, aż to się zrobi. Tutaj jest, dobra, jakaś kopalnia. Aha. Dobra. O, dobra. Tu mamy węgiel. Więc go sobie wykopiemy trochę. No, ile tam starczy kilofa, nie? Jak coś to się zrobi nowy, ale... No, ile tego węgla mamy? 27. Pff, dobra. Hop, dobra. A to już całe? Nie, tutaj jest jeszcze trochę węgla. A tam mamy dalej kopalnię, to jakieś góry. O, kurczaki dwa. Dziwne to. Dobra. Dobra. Już wracam do pieca. Już tam się trochę przypaliło tych rzeczy, tego żelaza. Jeszcze 12, a mamy tak trochę. Nic w ogóle nie mamy tego, więc sobie zrobimy jakąś tą... Jest, zbroja. Dobra, jakiś mieczyk. Bo to jest, te rzeczy są najważniejsze. Więc siekiera. Hop. Miecz. Hop. I dorobić z tych patyków. Dobra. Kilof od razu. Czy tam już koniec już? Czy nie koniec tego, ale tej wysepki, że tak powiem. Koniec. Tak więc dobra, zatrzymaliśmy się tutaj, więc może pójdziemy gdzieś tam dalej, albo tutaj. Nie, tam pójdziemy. O, dobra. Już nie wiem, gdzie skończyliśmy, mogliśmy nawet stamtąd przyjść, albo stamtąd, ale tam pójdziemy. Jeszcze 6, bo sobie troszkę wykopię tego węgla jeszcze, zanim pójdziemy. O, co to było?
A gdzie to jest dokładnie? Nie widzę. O tu. Tu. Dobra. To kopiemy. O, kilof się skończył. Tak więc, no. Kurde, nie chce mi się. No to żem se zrobił. To już wszystko. Aha, ja mam więcej tego. Dobra. To się wykopie tym, tym. I idziemy dalej. No. Tak więc, no. Same góry tu są w ogóle. No, znowu? Tam jakiś, kurde, jakąś łąkę fajną, żeby sobie o, owce. Ja mam, ale ja mam łóżko, to nie chcę. To jedynie tu po mięso. Siema. No, jaki debil. Dobra. Same góry tutaj są. Ja naprawdę, no co to jest? Czyli dobre. Akurat tutaj mógłbym zamieszkać. To fajne to jeziorko. Same góry. Dobra, to tak, tam pójdę, bo to tam nie widzę gór. Więc myślę, że tam nie będzie już, ale śmiem powątpiewać, bo tak podejrzewam, że to jest właśnie ten koniec. Dobra, to cholera. Dobra. Do lasku świerkowego, po drewno idziemy. Dobra.
Spoko. O, dobra. Też idziemy tam w górę. Tam dalej, nie? O, kurde. To musiało boleć. O, krowa, siema. Dwie nawet. Dobra. No to jak już mówię, to już tam już koniec, tu jest już koniec jakby tej wyspy. Tam dalej jest mapa, bo to jest nieskończony świat, ale... No mówię, słabo trochę. Dobra, nie będę ryzykował. Tam jest las świerkowy, zbliża się noc, więc łóżko, idziemy spać. Dobra, jak mamy już to żelazo, to jeszcze przy okazji te spodnie zrobimy. A dlaczego nie? Hop, dobra. Dobra, tam są jakieś owce, to sobie zabijemy, bo mięso jest przydatne bardzo. Bardzo mi się... 31 surowa wieprzowina, to muszę to usmażyć jakoś. Więc idziemy tam na górę. Zrobimy sobie jakąś prowizoryczną bazę, że tak powiem. I ten. A może tutaj po prostu bazę zrobimy. Myślę, że to dobry pomysł. Tak, ja lubię mieć w górach jakby tak wbudowaną centralnie w jakiejś takiej skale w środku dom, więc sobie to zbudujemy po prostu. No. Tu będą drzwi. Więc dobra. Więc no, nie powiem, troszkę długo ktoś jakby troszkę długo jest ten odcinek. Czym? Kurde no. <clears throat> Nie powiem. Troszkę przerwa była, ale teraz są odcinki, więc to najważniejsze. Dobra, tak więc tutaj mamy ten sufit sobie jakby jedną kratkę do góry, żeby była, nie? Żeby nie było takiego sufitu niskiego. Ja tak na 3 kratki myślę, bo tak na 4 to już nie ma co. Ale i tak będę musiał tam na 4, bo tutaj po prostu się postawi jakieś bloki, żeby było ładniejsze, nie? Ale dobra.
Dobra. Tak więc ja myślę, że tu nie będą takie drzwi, ja bym sobie mechanizm zrobił, ale kurde, to bym musiał na bagna iść. Czy nie muszę na bagna, po prostu muszę slime bloki. Nie slime bloki, tylko slime ball zdobyć. To nie będzie łatwe zadanie, nie powiem, ale no trzeba będzie, no trzeba to zrobić, nie? Prędzej czy później. Kiedyś to się zrobi, nie? A na razie no będą musiały mi wystarczyć drzwi, no bo po prostu nie zrobię tego inaczej. Obrazu tutaj nie ma po co obrazu dawać, jakby nie ma sensu nawet, bo jakby to od razu by widać było. Więc obraz od razu odpada. Nie no, drzwi się zrobi. A takie potężne, takie żelazo. Nie no, nie będę marnował żelaza. Drewniany się zrobi. Okej. Ten głód mi spada. To sobie muszę usmażyć te mięsko. Hop. Dobra. To już takie światełko jest. Dobra, myślę, że na razie takie coś wystarczy. Tutaj się zrobi. Drewnem się zrobi. Świerkowym. No, świerkowe moje ulubione chyba. Wcześniej było ulubione brzozowe, ale świerkowe teraz jest moje ulubione. Dobra. Drzwi robimy. To ładne, fajne. I okej. Kobla by zrobić podłogę. Zobaczymy kobl. Podłoga z kobla. Może być, czy to brzydko wygląda? Mógłbym zrobić ten. W sumie z tego wypolerowanego stone'a takiego. Nie wiem, jak to się nazywa, ale to dokładnie, ale muszę zrobić drugi piec do tego, więc okej. Okej, robię piec z kobla, żeby przepalić kobla, żeby później przepalić stone'a. Nie no, myślę, że to jest za dużo, to jest 3. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra, to dużo jest, nie będę tego liczył, bo mi się nie chce. Więc po prostu z kobla sobie zrobię. No, dobra. Zobaczymy.
Dobra. Nie, no to będzie musiało mi wystarczyć, nie? Już nie będę jakoś kombinował. Jak wymyślał. Po prostu podłoga z kobla i to ładnie wygląda według mnie. Inni mogą sobie mówić, że tam brzydko, ale dla mnie to ładnie wygląda. Trzeba to uszanować. Może to i tak będę musiał przepalić tego stone'a, bo to se robię świerkowe. Chyba że tak będzie ok, tylko muszę sobie pomyśleć, muszę tutaj dać, no. I drzwi teraz tutaj. Nie, no myślę, że to fajnie wygląda. Tak się zostawi. O, teraz coś wymyśliłem. Dobra. Co to było? Pa, takie. O, idealnie 4. Hop, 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 hop. Kurde, zamknij. Może być. Tutaj bym zrobił te. No dobra, i to fajnie wygląda. Więc muszę jeszcze sobie trochę pozbierać tego drewna świerkowego. No bo nie powiem, no nie powiem, <laughs> troszkę mało mi zostało, 20. Więc dobra. Pozbieramy sobie trochę. Dobra. To jest do podsadzania blok. Tu mi się nie przyda, ale warto mieć taki bloczek, żeby się podsadzić, żeby nie zostawiać tego drewna tam. Tak więc dobra. Hop. No i się skończyła siekiera. Gdzie ten dioryt? O, dobra.
No, dobra. 21 to jest dużo, trochę, nie powiem. Dobra, to wracamy do naszej bazy. Albo tutaj jeszcze zbiorę. Nie wiem, czy to mogę nazwać bazą, czy domkiem. Raczej domek, nie? Jakby teraz tak nie wygląda. Się pomyśli nad tym, nie? To już się przepaliło, to mogę sobie zrobić pochodnie. 5, 5, 20 pochodni, proszę bardzo. Nie wiem, tutaj sobie. Więc okej. Tutaj się zrobi. No i teraz tu dałem, muszę gdzieś indziej dać. A tutaj jeszcze. Tak czy nie? Tak. Dobra. <clears throat> Dobra. Tak więc mam stack i 25, więc myślę, że starczy na spokojnie. Tutaj się tak zrobi, bo tutaj nie będę dawał, to marnowanie drewna. Sufit się zrobi z kobla chyba, myślę. Ta, z kobla. Dobra, na razie takie mieszkanie, taki domek. Wystarczy mi. No spokojnie. Łóżko dam se tu, idę spać, bo już jest noc. No. Okej. I hop, cały sufit. Zaraz mi się kilof skończy. Trzeba będzie nowy zrobić. No.
Chyba będzie Gothic nagrywany niedługo. Zobaczy się. Tak od początku do końca trójka tak mi się nie widzi, ale jak ktoś będzie chciał, no to nie mam wyboru. <laughs> Jeszcze kroniki Myrtany są, więc dobra. A co ja zrobiłem? Nieważne, dobra. Myślę, że tak jest ok. Tutaj, czy tutaj muszę to zmienić. To by się dało gdzieś tutaj na przykład, o. Tu dwa piece i crafting u góry. Na razie tak mi wystarczy. I pochodnie, myślę, tu i tu. No i dobra, tak wystarczy na razie. Tak więc idziemy sobie, kurde. Albo nie, w domu się zostanie. Tam widzę 20 minut odcinka mam, więc jakby chyba to już by było na tyle z tego odcinka. Jeśli wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subika z dzwoneczkiem, no i elu. Elu.